Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym przedstawić mój najnowszy nabytek, ponieważ kiedy to mówię, gra jeszcze jest e, tania, e, bądź całkowicie darmowa do pojeżdżenia. E, no mam dwa autobusy, dobra, wezmę sobie drugi autobus, bo, mm, no bo jeszcze nim nie jechałem, okej. A gdzie masz guzik? O, tu. Okej, okej. Jakiś taki hmm, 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 nowy. Hmm. Okej. No tak, muszę go samemu uruchomić. Mhm. Dobrze, silnik pracuje. Aha, ale gdzie masz wszystkie guziczki? Hm. Zamykamy drzwi. Inny biletomat. A gdzie masz światła? Hmm, tu. Okej. Okay. Oświetlenie. Oświetlenie. Hmm. A, tu. Nie, nie tak. Wręcz odwrotnie. Okej. Wszystko włączone. Ręczny. No i jedziemy na trasę, tak? Mm-hmm.
Next stop, Astra Promenade.
Okej. Ups, jakieś inne hamulce, ale okej. Mhm.
One ticket, please.
Dobrze, bilecik na tydzień dla seniora, jeden drukuj, senior zapłacił. Aha, aha, aha.
Thank you.
Dzięki również. O, to wychodzimy. O, nic nie widzę. A nie szkodzi. Zamykamy wszystkie drzwi. Mhm. Eee, gra również posiada polską wersję.
Next stop, Zellerman Research Center.
Hmm, zaraz ogranicznik mam włączony, więc gaz do dechy, bowiem decha jest... Okej. Przystanki na żądanie mamy, tak? Nie, stajemy na wszystkich, ponieważ ktoś może chcieć wsiąść. Eee, gra wygląda, hmm, jakby to powiedzieć, lepiej w nocy niż w dzień. Eee, ponieważ w nocy nie bardzo widać te takie, hmm, powiedzmy sobie, nie najładniejsze dekoracje.
Next stop, Zellerman Research Center.
Mm, no tak. Spróbujmy się zatrzymać w odpowiednim miejscu. Okej.
Goodbye.
I need a ticket.
Bye. E, biletomat e, można wyłączyć. E, jeden.
Thanks.
A ticket, please.
E, norm... Aha, na tydzień chciałeś. Normalny jeden, proszę bardzo. Dwa euro.
Thank you.
Ok, więcej chętnych nie ma. Nikt w drzwiach nie stoi.
It is.
Ok, kierunkowskaz. Teoretycznie powinni nas wypuszczać, zgodnie z przepisami także naszymi, ale kto go tam wie.
Hey, long time no see. How was your vacation in Sunny Springs?
Czyżby to jechał mój autobus drugi? Taki bardzo, tak, no mam zatrudnionego
Sightseeing and shopping all day long.
Sounds lovely.
kierowcę jednego.
I think I'll book a vacation there for next
Eee, I mam jeden autobus, dzięki temu mam minus pięćdziesiąt tysięcy.
Next stop, North Spoke. I haven't seen Stefan in a while. Is he still sick?
No, he's sick again.
Okej. Pozycja idealna być można.
I need a ticket.
Proszę bardzo. Na dzień normalny drukuj. Zwracamy kasę osiemdziesiąt.
Winter of Passion is such a great
One ticket, please.
Na, na, Epse, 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 epse na dzień.
series. Do you think Hans will ever come back?
Senior. Jeden drukuj.
Thank you.
No miał odliczone bardzo ładnie. Bardzo ładnie mieć odliczone. U nas nie wolno mieć nieodliczone. Zamykamy drzwi. Mhm. Kierunkowskaz właściwy. Gdzie ja tu mam lusterko, bo nie widzę. No jest noc, to nie widzę.
Next stop, South Spoke.
Okej. Tutaj mamy czas do dojechania na przystanki. W ogóle nie ze wszystkimi rzeczami jeszcze miałem do czynienia. O, psa, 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 za daleko.
Thanks for being so punctual.
Mm, dobra pozycja, nie idealna. No cóż, no cóż. Okej, wszyscy? Wszyscy? Ej! Mhm. Nie wolno wskakiwać po sygnale. A mnie nie wolno najeżdżać na krawężniki, bo za to są punkty karne. E,
Please leave the bus.
Wait, is this even the right bus?
e, no cóż, <laughs> no powiem szczerze, że ja bardzo lubię tego typu gry, gdzie w zasadzie ten i ów powiedziałby, że to nudne jak flaki z olejem, ale no cóż, od czasu do czasu Mam ochotę się, no nie tyle ponudzić, bo to mnie nie nudzi, ale takie spokojne zupełnie, bez... A ty czemu stałeś tu? Tu nie wolno stać. No właściwie to wolno. Mhm. O, a to ostatni, a to ostatni przystanek. Gdzie są te śmieci? Śmieci wszystkie. Okej. Okej, za to punkty. Punkty również są jakieś tam niewielkie, ale za dojechanie do, do zajezdni. Więc pojedziemy sobie do zajezdni. Odcinek nie będzie długi, bo <laughs> cokolwiek bym nie mówił o grze, że mnie nie nudzi i tak dalej. No, mnie tak, ale, ale was niewykluczone, że znudzi. Okej. Eee, tak jak wspomniałem, no, można by jeszcze przez parę godzin umieścić grę w sekcji e, darmowej bądź taniej i zależy, jeżeli się pospieszymy, możemy sobie jeszcze przez chwilę pograć za darmo do końca weekendu, który już nie, niedaleko w sumie. Um, ten koniec weekendu. <laughs> No i również mamy jeszcze au. Chyba coś ominąłem. Mhm. Mhm. E, gdyby ktoś pytał, czy można zawrócić, owszem, można, ale można przy okazji coś uszkodzić. Ok, dostałem punkta za mm, prawidłowe użycie kierunkowskazu. <laughs> Tu już jakby byłem. To całkiem niedawno. E, sterowanie no, joypadem bądź e, klawiszami. Nie lubię jeździć joypadami, więc jeżdżę klawiszami, ale... Okej. Eee... Więc jeżdżę klawiszami, ale nie narzekam na, na to, żeby jakoś źle się jeździło. O! Co się stało? Dobra, nieważne. <laughs> Pytanie się o biedę. Okej, okej. Kolizja minus tysiąc. Ajajajajaj. Okej, zobaczmy. Okej, jak bardzo trzeba okej nacisnąć. Mhm, kierowca. To mój dochód. Reklamy. Mm.
Okej. Wartość, ale tutaj mamy minus. Okej, no nie szkodzi, nie szkodzi. Później zdobywamy jakieś tutaj większe, prawda, części miasta do objeżdżenia. To coś można już dokupić, ale na razie chyba trzeba mieć wyższy poziom. Dobra, przydzielimy sobie autobusy. Mamy tu również wersję wieloosobową. Doświadczenie, uczeń. Mhm, mhm. Nie, nie stać mnie na kolejny autobus, więc nie będę zatrudniał. E, promenada kierowca, jedź. E, tak, tak, aha, on cały czas tam jeździ, dobra. Mm, dobra, to zmienimy. E, ok, ja wezmę sobie tego na trasę numer dwa, która jest dłuższa. O. Okej. O, w nocy znowu. No cóż, trudno. Dobrze, odpalamy autobus. Okej. Światła. Mm, mm. Um, coś jeszcze musiałbym zrobić? No, zamknąć drzwi. Okej. O, i chyba możemy jechać, tak? A, ręczny. <laughs> Mhm. Poczekajmy, aż drzwi się otworzą. I jedziemy na przystanek, gdzie już stoi mój autobus.
Next stop, Astra Promenade.
Okej. Przy okazji zobaczę, jak sobie radzi. Mhm. Okej, dobra. Witam Państwa. Bileciki macie? Chyba macie. A nie wsiadają. O, o, no dobra, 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 nie szkodzi. Tą trasę utworzyłem sam.
Hope we'll get to my stop soon. Nature's calling.
Mhm. No, no, okej. Opóźnienie na samym początku trasy. Mhm.
Next stop, Zellerman Center.
Just got What is Beethoven's favorite fruit. A banana.
Mam nadzieję, że oni nie mówią do mnie, bo rozmowa z kierowcą jest zabroniona. Włączyłem sobie ograniczenie prędkości. O! Roboty drogowe. Tego tu nie było. Okej, okej.
I can't taking the bus is just so much fun.
Tu mamy minimapkę, którą możemy wyłączyć w opcjach.
Next stop, Zellerman Research Center.
Mhm. Przez jakiś czas będzie jechał przed nami, ponieważ trasa się pokrywa.
This parking position is just perfect.
Just perfect position.
I hope this is the right line.
Bye-bye.
I don't want to end up stranded in Port Amber.
A ticket, please.
Okej, bilecik na dzień i studencki jeden.
Again.
Okej, nie miałaś wyliczone. A, proszę bardzo.
Thanks.
Proszę bardzo. Mhm, wszyscy wsiedli. Nie było niepełnosprawnych, więc możemy jechać.
Next stop, North Spoke.
Ja wiem, na razie jest bardzo nudno. <laughs> Znaczy nie, no jeżeli ktoś lubi symulatory pojazdów, no to czemu nie autobus?
Can't wait for the weekend.
E, póki jest dość niedrogi, bo kosztuje około czterdzieści złotych, a za późno.
Next stop, North Spoke.
Tak? Mhm. A ty co? <laughs>
That's what I call good service.
Okej.
Bye. I need several tickets, please.
Ciesz. Mhm, na dzień dla seniorów i to jeszcze dwa. No proszę.
Thank you.
Proszę cię bardzo. Nikt nie stoi w drzwiach. Możemy jechać. Okej.
Next stop, West Spoke.
Trochę więcej widać w dzień, to prawda. Mogłem wybrać trasę dzienną. Tu już nie powinien autobus jechać przed nami, ponieważ tu nasze trasy się rozchodzą.
Poprawnie wykorzystałem.
I hope I get to my stop soon. Nature's calling.
Next stop, West Spoke.
No, jak chciałeś specjalnie, to trzeba nacisnąć było. Okej.
Thanks for being so punctual.
O, ktoś tam się zablokował nam na przystanku.
One ticket, please.
A, tydzień normalny jeden. Proszę, dwa euro reszty.
Thanks. A ticket, please.
Jednorazowy, normalny jeden. dwa osiemdziesiąt. Okej, więcej chętnych nie ma. Pozostali mają... A, zaraz, zaraz, zaraz. Można zrobić jeszcze coś takiego. Kontrola biletów.
Where is it? Ah, here you go.
Okej. Pani? A pani?
Sure.
Dobra, pan?
Hold on. Uh, here, he, here you go.
Okej.
Here.
Proszę bardzo.
What? Oh, here you go.
No dobrze, tak myślałem.
Hold on. Um, here.
O, dobrze, dobrze.
Here you go.
Cieszę się bardzo. Zamykamy drzwi i e, jedziemy. Właściwie należało zamknąć drzwi przed kontrolą, żeby dany delikwent mi nie uciekł, ale nie jesteśmy restrykcyjni.
Ah, feels like we partied the whole night through at the old sawmill.
Media Center, Astra.
Okej.
I'm so tired.
No tak, bo w nocy się jeździ. No i co mam z tym zrobić, przepraszam? Który?
I already showed it.
My bad. Sorry.
A, to ty słuchałeś. Dobra. A, no. Jakoś można poprosić, nie wstając z miejsca. Mm, ale hmm, tak. A, jak zbyt wcześnie włączymy kierunkowskaz, to o, świecące bariery rodem z Euro Truck Simulatora. Dzięki za wpuszczenie autobusu. Ej, aj, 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 mało brakowało. To było szerokie podejście. <laughs> Okej, przystaneczek.
Next stop, Media Center, Astra.
Op, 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 op. Okej, dwie sekundy opóźnienia mam. Proszę się pospieszyć. Nara.
See you.
Okej.
One ticket, please.
Brrr, okej. O, normalne, jeden, drukuj.
Thanks.
Dzięki za odliczone pieniądze. Ha. Ha. Okej. Tak, ta trasa jest troszkę dłuższa.
Stop, Stalker Square.
Eee, można tworzyć własne trasy, tylko... E, czemu? Mm, własne trasy na podstawie odblokowanych przystanków. Więc ha, jeszcze chwilę. Ha! O, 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 o. Próg. Nie, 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 nie. Nie włączamy kierunkowskazu na razie, bo nie skręcamy. Dobrze, że spojrzałem na większą mapę. Eee, można też jeździć widokiem z zewnątrz, podobnie jak w innych symulatorach samochodowych, ale e, nie wiem, ja zawsze lubię widok od wewnątrz.
Next stop, Stalker Square.
Okej. Niczego nie parkowałem. No halo, nikt nie wsiada? Hmm? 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 Okej.
Next stop, Grenness Square. Last stop. Please leave the bus.
Ostatni przystanek. Będziemy zaraz kończyć nasz film. Tylko nie najeżdżamy na krawężniki, bo to kończy się karą finansową, tudzież chyba uszkodzeniem autobusu, które jeszcze są młodziutkie, więc nie, nie ma potrzeby ich póki co naprawiać. Ale, ale, no punkty za wykorzystanie kierunkowskazu to chyba trochę przegięcie.
Next stop, Grenness Square. Last stop.
No,
Please leave the bus.
no nikogo już tu nie ma. Ale okej. Jedziemy na, na bazę? Mamy niedaleko. Jedziemy. Okej, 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 okej. Mhm.
No idą sobie ludziki po tym, no ruch e, pieszych no jest lepszy niż w Euro Truck Simulatorze, ale tak naprawdę przecież chodzi tu o wożenie ludzi, więc nie dziwota, że oni tu chodzą. Mhm. Tak, tu mamy skręcić. Nie włączamy zbyt wcześnie, bo nam da punkty karne wręcz za zbyt wczesne włączanie kierunkowskazu. Ok. Poczekajmy, aż się drzwi otworzą. Nie zahaczmy o garaż. <laughs> Dobra, wjeżdżamy. Ok. Dobra, pulpit. No, a można to oczywiście klawiszkami zrobić. Um, coś jeszcze? Aha, otworzę sobie swoje drzwi i wyłączę stacyjkę i sobie wysiądę. Ok, trasa zakończona. Mnóstwo pięknych punktów. Jej, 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 ha, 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 ha. No tak, e, poziom w górę, tak, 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 tak. Ale pieniędzy nie za dużo. Może źle zaplanowałem trasę. Okej. Ale już jestem e, nad kreską. No dobrze, e, jeszcze przez kilka godzin e, grę można w grę, w grę. Nie, nie gra się grę, tylko gra się w grę. Można sobie pograć za darmo do końca weekendu. I również do końca weekendu można ją kupić w niższej cenie, potem będzie w cenie wyższej. No w tej normalnej cenie to już chyba troszeczkę absurdalna wysokość. <laughs> E, aha, widzę, że autobusy same się naprawiają. Okej. Tylko zostaje nam pobrana kasa. dwanaście kilometrów i sto siedemnaście ludzi. I zarobiliśmy ho, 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 bardzo dużo pieniędzy. No dobra. Także... Mm, mm, no jeszcze przez chwilę powinno być w strefie darmowości.
i taniości, bo jest i to, i to. Ale to taką chwilę, że prawdopodobnie kiedy będziecie oglądać, już nie będzie ani za darmo, ani tanie. No ale cóż, może komuś spodoba się e, tak bardzo, że zechce ją kupić w normalnej cenie. A być może kiedyś będzie w następnych promocjach i wtedy już będziecie wiedzieli, jak wygląda. A więc na razie to wszystko. E, niewykluczone. Tego typu gry skłaniają mnie do nakręcania filmów, w czasie których opowiadam o innych rzeczach. Być może w tej kwestii no nie zastąpi na pewno Euro Truck Simulatora czy American Truck Simulatora, tak to się nazywa? Tak, tak, chyba tak. Ale no jakąś tam rolę uspokajacza, przy którym ględzę, będzie chyba pełniło. No cóż, to wszystko. Do zobaczenia.